Rok dwa tysiące dwudziesty zapowiada się bardzo dobrze dla graczy. Nie dość bowiem, że dostaniemy nowe, nowe konsole, to jeszcze zapowiadają się bardzo dobre tytuły gier. Nie wierzycie? Sprawdźcie sami, oglądając tę listę top pięć nadchodzących gier dwa tysiące dwudziestego na P C. The Last of Us Part dwa to przygodowa gra akcji będąca kontynuacją przeboju z dwa tysiące trzynastego roku. Tytuł przenosi nas do zniszczonego przez zabójczą epidemię świata, w którym przetrwanie wymaga wielu poświęceń. Produkcja została opracowana przez znane studio Naughty Dog, m-, mające na koncie między innymi serię Uncharted i Jak and Daxter.
You decided to join us. All right. You all know the drill.
Gra kontynuuje wa-, wątki rozpoczęte w pierwszej części.
Run your routes. Mark your logbooks.
Jej akcja rozpoczyna się pięć lat później w schronieniu Jacksona w stanie Wyoming.
You run into anything you can't handle.
Tym razem główną bohaterką jest Ellie, dziewczyna, która wspierała gracza w The Last of Us. Na ekranie zobaczymy jednak także Joela, czyli protagonistę jedynki.
Come back.
Motywem przewodnim opowieści jest pytanie: jak daleko posunąłbyś się, by wymierzyć sprawiedliwość ludziom krzywdzącym tych, których kochasz? W czasie zabawy zwiedzimy między innymi ruiny Seattle. Premiera tej gry to dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego.
Get off me! Please stop! No! Tommy.
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America.
Cyberpunk fabu- to fabularna gra akcji z otwartym światem tworzona przez C D Projekt Red na platformy Stadia, Microsoft Windows, PlayStation cztery i Xbox One.
Main issues? Sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else.
Jest to komputerowa adaptacja papierowej gry ko-, fabularnej Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia.
Can't deny it, it's all true.
Jest osadzona pięćdziesiąt siedem lat później w otwartym świecie fikcyjnego, dystopijnego Night City.
But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion, but it's there, just around the corner, and it keeps you going.
Wydanie gry zaplanowano na siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Gra toczy się w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku w retrofuturystycznym megapolis Night City, położonym przy wybrzeżu Kalifornii. Metropolia jest podzielona na sześć charakterystycznych dystryktów.
It's a city of dreams, and I'm a big dreamer.
V to początkujący najemnik, który ucieka się do brutalnych walk, by przetrwać w dystopijnym środowisku, który dąży do pozyskania implantu dającego nieśmiertelność.
Gra toczy się w najbliższej przyszłości, po tym jak Wielka Brytania opuściła Unię Europejską.
Now it's all riots, bombings,
Przyspieszający wzrost automatyzacji i sztucznej inteligencji spowodował, że miliony ludzi pozostały bez pracy, usuwając zarówno pracę w niebieskich, jak i białych kołnierzykach.
and people thrown in cages like animals. Oh, and who could forget the killer robots everywhere?
Gospodarka się załamuje. Rząd traci władzę, a kryptowaluty wyprzedziły funta.
So yeah, it's all gone a bit shit.
Zorganizowana przestępczość rozprzestrzenia się nad, nad Londynem, a ludzie są zabierani ze swoich domów, wypychani do ośrodków deportacyjnych.
It's up to us to take our city back. Thing is, can't do it alone. We need to recruit a resistance. I know what you're thinking, where do we start?
Ludzi, którzy zabierają głos, są badani, a czasem znikają. Na tym tle gracze rekrutują i kontrolują członków kolektywu hakerów D C, którzy szukają sprawiedliwości dla zwykłych ludzi, walcząc z różnymi frakcjami wrogów, próbując zdobyć władzę w Londynie.
Open your eyes and take a look around. Look here. Look at him. No, not him. Him. Former M I five. Duty never ends. He can get anywhere and erase anyone. See her?
Let's kick those bastards out of London.
She got kicked out of Oxbridge Robotics School for teaching him to, uh, reproduce. And that fella over there? Proper bellend. Come on, come at me. He'll crack your skull just for looking at him funny.
W Doom Eternal gracz wciela się w Doom Slayera, by za pomocą potężnej broni rozwalić w drobny mak nowe i znane już demony w niesamowitych, nigdy wcześniej niewidzianych światach. Walcząc i zabi- zabijając, by przedrzeć się przez mroczne wymiary doświadczające doskonałej kombinacji szybkości i mocy, a także całkiem nowej jakości w tej pierwszoosobowej grze ciągłej walki.
We must move quickly. There are those who would seek to stop this.
Minecraft Dungeons osadzony jest w tym samym świecie co przełomowa piaskownica, którą znamy i uwielbiamy, a styl artystyczny jest prawie identyczny. Ale jako gra to zupełnie inna bestia. Nowy gatunek, nowy silnik, nowa mechanika, nowe przedmioty, nowa historia to kompletnie przemyślenie wypróbowanej, przetestowanej formuły Minecraft. W grze będzie się znajdował tryb multiplayer.